Przyszłości, dalszej przyszłości. Chodzi mianowicie o bezprawny zamach na urząd prokuratora krajowego, który został zrealizowany rękoma pana ministra Bodnara i pana premiera Donalda Tuska. W dniu 12 stycznia bieżącego roku panowie Donald Tusk oraz minister sprawiedliwości Adam Bodnar wraz z innymi osobami, działając wspólnie w ramach porozumienia, w ramach zorganizowanej grupy przestępczej, zdecydowali się usunąć bezprawnie za pomocą przestępstwa z funkcji urzędującego prokuratora krajowego. Fakt ten nastąpił poprzez oświadczenie, jakie wygłosił pan prokurator Bodnar w formułowej formie pisemnej, że pan Dariusz Barski został nieskutecznie powołany na urząd prokuratora krajowego przez mówiącego te słowa prokuratora generalnego, wówczas ministra sprawiedliwości, w 16 lutego 2022 roku. Że nieskutecznie pan prokurator Barski wrócił ze stanu spoczynku, czyli z prokuratorskiej emerytury do służby czynnej i tym samym, skoro był prokuratorskim emerytem, nie mógł objąć stanowiska prokuratora krajowego, czyli bezskutecznie te decyzje zostały później w stosunku do niego podjęte na mój wniosek przez pana premiera Morawieckiego za pozytywną opinią prezydenta Andrzeja Dudy. Szanowni Państwo, te działania pana premiera Donalda Tuska i pana ministra sprawiedliwości Bodnara mają charakter oczywiście bezprawny, stanowią przekroczenie uprawnień podjęte z uwagi na interes osobisty, interes polityczny pana premiera i jego formacji, ale też z uwagi na interesy materialne osób, które zostały powołane w sposób nielegalny w konsekwencji bezprawnego odsunięcia od wykonywania obowiązków prokuratora krajowego Dariusza Barskiego. To są przestępstwa, dlatego mówię bez wahania. Mówię to nie tylko jako obywatel tego kraju, jako polityk, ale przede wszystkim jako człowiek, który przez 10 lat, a więc najdłużej spośród wszystkich ministrów sprawiedliwości, pełnił urząd prokuratora generalnego w Polsce, że pan premier Donald Tusk jest przestępcą. I przyjdzie czas, że poniesie z tego tytułu poważne konsekwencje. Nie mógł on zorganizować tego czynu w sposób indywidualny, musiał działać w ramach grupy przestępczej, bo grupa, która działa celem popełnienia przestępstwa, zawiązuje się właśnie z natury swojej, jest groźna i skuteczniejsza w swych zamierzeniach, zwłaszcza jeżeli wykorzystuje do tego władzę, instytucje państwa polskiego, naruszając zasadę legalizmu, która jest gwarantowana w polskiej konstytucji, naruszając zaufanie obywateli polskich do państwa oraz do stanowionego przez to państwo prawa.
I teraz kilka słów, jeśli chcecie Państwo usłyszeć o konsekwencjach, dramatycznych konsekwencjach, jakie będą z czasem coraz bardziej ujawniać się i uderzą w funkcjonowanie polskiego państwa jako całości. Otóż jeśli pan prokurator Dariusz Barski w sposób nieskuteczny został przywrócony do czynnej służby moją decyzją, jeżeli w sposób w związku z tym nieskuteczny, bo nie spełniał bezwzględnego ustawowego wymogu, objął funkcję, stanowisko prokuratora krajowego, to znaczy, że wszystkie decyzje, jakie podejmował procesowe, są objęte kluczową wadą prawną, która musi prowadzić do ogromnych konsekwencji i procesowych, jak i finansowych. Dam Państwu kilka przykładów. Pan prokurator Dariusz Barski sam, ale też i z jego upoważnienia pozostali moi zastępcy podejmowali decyzje o tak zwanych czynnościach operacyjnych, zgodach na czynności operacyjne i procesowe, bo też mogły się one odbywać w ramach procesu, czyli najogólniej mówiąc głównie chodziło tu o podsłuchy. Było to około 12 tysięcy decyzji wydanych w tym czasie. To jest 12 decyzji, które są obarczone podstawową wadą prawną, która obowiązkiem każdego adwokata, który ma swojego przedstawiciela, często przestępcę groźnego, bandytę, zabójcę, pedofila, członków zorganizowanej grupy przestępczej, jest podstawą do zakwestionowania spraw, które się toczą w oparciu o tak nielegalne pozyskane dowody, jest podstawą do wywrócenia w powietrze również wyroków i zapadłych orzeczeń, łącznie z prawomocnymi orzeczeniami skazującymi. 12 tysięcy tego rodzaju decyzji. Pan prokurator Dariusz Barski w czasie, kiedy pełnił urząd prokuratora krajowego, podjął około 3000 decyzji o przedłużeniu śledztw. Wszystkie te sprawy, również to były z reguły bardzo poważne sprawy, w wszystkich tych sprawach, w których podejrzani bądź oskarżeni byli tymczasowo, później oskarżeni, tymczasowo aresztowani, są również do zakwestionowania i niestety są podstawy, by uznać, że podejrzani, ich adwokaci, ich obrońcy będą skutecznie domagać się od Skarbu Państwa odszkodowań z tytułu przebywania w zakładach karnych, w aresztach tymczasowych, jeśli by przyjąć, że to, co powiedział pan Bodnar i pan Donald Tusk, jest prawdą, czyli że prokurator Dariusz Barski w sposób nieskuteczny został przywrócony do czynnej służby i bezpodstawnie, nieskuteczny został powołany na urząd prokuratora, stanowisko prokuratora krajowego, czyli kierował prokuraturą krajową. Nie ma możliwości w świetle logiki i zdrowego rozsądku dojść do innych wniosków. Albo, albo. Oczywiście. Reprezentuję dzisiaj tutaj Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość. Mam przed sobą zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa, w którym stoję na stanowisku takim, jakie wyraził niedawno w swojej uchwale Sąd Najwyższy, a później również Trybunał Konstytucyjny, że prokuratorem krajowym jest Dariusz Barski i prokurator krajowy Dariusz Barski był w pełni legalnym prokuratorem krajowym, przyjęty W poczet czynnych prokuratorów zgodnie z prawem. W związku z tym nie ma tego niebezpieczeństwa, o którym mówię w mojej ocenie w stosunku do działań podjętych przez prokuratora Barskiego, ale jak najbardziej to niebezpieczeństwo jest faktem w stosunku do wszystkich decyzji, które są czy były podejmowane przez pana prokuratora Bilewicza, czy później prokuratora Korneluka i osoby, które z ich namaszczenia, z ich wskazania, z ich zarządzeń następnie podejmowały też te decyzje, jak na przykład czynności operacyjne, zarządzenia o stosowaniu podsłuchów kierowane do sądów, bo to są działania całkowicie nielegalne, nieskuteczne, bo ci ludzie nie mogli być w sposób skuteczny powołani na urząd, który jest dalej zajęty zgodnie z prawem przez pana prokuratora Dariusza Barskiego. Fakt bezprawia, fakt zamachu na instytucje państwa polskiego, na instytucje wymiaru sprawiedliwości nie jest żadnym usprawiedliwieniem dla faktu, że ten człowiek, który się go dopuścił, siedzi w tym oto budynku i pełni urząd premiera Rzeczypospolitej Polskiej. Tym bardziej, że znajduje się w tym budynku, jest wtedy bardziej okoliczność jego obciążająca i która musi spowodować daleko idące konsekwencje prawne, karne w stosunku do niego. Jeśli damy Państwu taki przykład, dwie panie z Ministerstwa Sprawiedliwości przez 7 miesięcy siedziały pozbawione wolności w areszcie tymczasowym, już pominę te okoliczności w początku ich zatrzymania, które są haniebne i skandaliczne, które miały miejsce, ale jeśli te panie przez 7 miesięcy siedziały pod zarzutem przekroczenia uprawnień dokonanym w związku z niewłaściwą interpretacją rozporządzenia, które stosowały, ja się z tymi zarzutami nie zgadzam, to innym razem może o tym porozmawiamy, ale jeśli by nawet przyjąć, że siedziały właśnie za takie zarzuty, to czego może spodziewać się pan premier Donald Tusk, lokator tego oto budynku, jeśli przyjdzie czas rozliczenia go za złamanie nie rozporządzeń, ale ustaw i dramatycznych konsekwencji Armagedonu, jaki spowoduje jego decyzja, jego działanie pana Bodnara dla całego polskiego wymiaru sprawiedliwości. Wyobraźcie sobie sytuację, jeśli będą wychodzić na wolność zabójcy, pedofile, członkowie mafii, z grup przestępczych czy sabotażyści, którzy na zlecenie Rosji, Białorusi podejmowali działania przeciwko państwu polskiemu. Jak to będzie odebrane? Ale w świetle prawa, które jest prawem, nie można skazywać osoby z pominięciem prawa i złamaniem decyzji procesowych, operacyjnych, które mogą być podejmowane tylko przez organy legalne i uprawnione, a nie przez kogoś, kto był emerytem, trafił do prokuratury i podpisywał, nie mając ku temu żadnych kompetencji, uprawnień, decyzje najgłębiej ingerujące w prawo obywatelskie, i takie jak choćby podsłuchy, czy rodzące konsekwencje, jak tymczasowe aresztowania wobec setek czy tysięcy ludzi w tym okresie, których to dotyczyło. Dziękuję.